Ja wiem, że to jest świetny symbol w tej chwili, bardzo słuszna inicjatywa.
Tylko idiota głosuje na palikota.
Temperaturach, a kurtki puchowe, które najprawdopodobniej większość ma na sobie, spalają się w 5 sekund.
Tu jest Polska, nie Bruksela! Tu się ACTA nie popiera! Tu jest Polska! Głosuje na palikota.
Musieliśmy wyjść na ulicę, protestować przeciwko czemuś. Mamy ideę, mamy nadzieję również.
Słuchajcie, kochani, ja tutaj jestem już od
Wolność sieci! Wolność w realu! Wolność sieci! Wolność w realu! Wolność sieci! Wolność w realu!